Cześć, z tej strony Numizmatyk. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony nowej monecie, którą za niedługo będziemy mogli kupić. Mowa tutaj o monecie wybitej z okazji 30. rocznicy powołania Straży Granicznej. Moneta ta nie należy do żadnej serii, jest to temat indywidualny. Nominał tej monety to 10 zł. Wykonana jest ona w całości ze srebra o próbie 925. Średnica tej monety to 32 mm, waga 14,14 grama. Wykonana jest ona stemplem lustrzanym o rancie gładkim. Dodatkowo moneta posiada druk UV. Przewidywany nakład to 12 tysięcy sztuk. Data emisji to 11 maja 2022 roku. Cena emisyjna 190 zł, co oznacza, że jest ona o 20 zł droższa w porównaniu do ostatnich monet 10-złotowych o tych samych parametrach. Na rewersie centralnie postacie trzech funkcjonariuszy Straży Granicznej wchodzących w skład pocztu sztandarowego ze sztandarem Komendy Głównej Straży Granicznej, wypełnionym kolorowym drukiem. W jego tle linie nawiązujące do oznaczeń na polskim słupie granicznym, zakończone u dołu wyodrębnioną ukośną płaszczyzną. W otoku od lewej strony ku górze napis 30. rocznica powołania Straży Granicznej. Na awersie centralnie wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej, wokół orła powtarzające się kontury granic państwa polskiego. Z prawej strony postać funkcjonariusza Straży Granicznej z psem służbowym oraz napis 10 zł. Półkolem wzdłuż lewego brzegu od dołu ku górze napis Rzeczpospolita Polska 2022. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Projektantem rewersu i awersu jest Sebastian Mikołajczak. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy planujecie zakupić tą monetę. Ja osobiście chcę ją kupić. Moneta mi się podoba. Dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie filmiku i zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli Wam się podoba to, co robię.